Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie z tarasu Miejskiej Biblioteki Publicznej w Opolu. Mamy wakacje 2023 roku. Po naszym ostatnim spotkaniu z historią, ale i z kryminałem w tle, pora, żebyśmy wrócili troszeczkę na bardziej poważne tony, jeżeli można tak powiedzieć, czyli wrócili do klasycznej historii. A pretekstem ku temu jest książka, która ukazała się pod koniec ubiegłego roku, książka pana profesora Grzegorza Kucharczyka Historia Polski 1914-2022. Można by odnieść wrażenie, że mamy tutaj do czynienia z taką klasyczną, nudną, naukową syntezą. Otóż nic bardziej mylnego. Nie polecilibyśmy Państwu takiej książki na wakacje, mając świadomość tego, że jest to przecież czas, kiedy odpoczywamy często od swoich obowiązków. Pan profesor Grzegorz Kucharczyk zmierzył się z historią Polski od momentu wybuchu Wielkiej Wojny, czyli roku 1914, aż po rok 2022 w taki sposób, na jaki może sobie pozwolić historyk, który jest profesorem, który ma już w swoim dorobku wiele publikacji i chce się podzielić swoimi przemyśleniami i swoimi refleksjami. To nie przypadek, że na okładce książki znajduje się prymas tysiąclecia kardynał Stefan Wyszyński oraz na tym czerwonym tle Władysław Gomułka. To dwie postaci, które przewijają się, tak jak i wiele innych, jak Józef Piłsudski, Roman Dmowski, Wincenty Witos, Władysław Sikorski, Lech Wałęsa, Aleksander Kwaśniewski, czy też bracia Jarosław i Lech Kaczyński. To książka, która jest przede wszystkim wielkim wołaniem o powrót do moralności. To książka, która wskazuje azymuty, wskazuje swoiste drogowskazy, jakie prowadziły Polaków przez bardzo trudne losy XX i początków XXI wieku, kiedy nie brakowało tragicznych wydarzeń. To książka, w której jej autor nie boi się formułować bardzo wyraźnych ocen, ocen, z którymi bez wątpienia nie wszyscy się zgodzą, ale to jest zaleta właśnie tej pozycji. Książki, która doskonale, jeszcze raz to podkreślam, wbrew tytułowi bardzo klasycznemu, nadaje się właśnie do tego, żeby w okresie wakacyjnym zmierzyć się z polską historią. I nie brakuje tu również takich wątków z polskiej historii, w której historyk, który zwraca uwagę na to, jak ważne, istotne jest to, żeby podkreślać wzniosłe, ważne momenty w dziejach Polski, z których jesteśmy dumni, ale jednocześnie książki, w której mamy również zwrócenie uwagi na to, że w wielu sytuacjach nie potrafiliśmy sobie poradzić z naszą historią, ale to, w jaki sposób zostały te rzeczy opisane, daje nadzieję. I to, co jest niezwykle istotne w tej książce, to to, że <clears throat> profesor Kucharczyk zwraca na to uwagę, że tak naprawdę bardzo wiele kwestii w naszej historii, tak jak i naszej teraźniejszości, było i jest w naszych rękach i tylko od nas zależy, jak sobie z wyzwaniami poradzimy. A wiedza o przeszłości może nam w tym pomóc. Dlatego serdecznie Państwu polecamy z pełną świadomością na okres wakacyjny książkę profesora Grzegorza Kucharczyka Historia Polski 1914-2022.
Miłej lektury, choć nie jest ona łatwa. Dziękuję, do usłyszenia i do zobaczenia.